Cześć, mam na imię Kasia. W 2014 roku kompletnym przypadkiem na wietnamskiej plaży zobaczyłam kitesurfing. No i od razu oszalałam na punkcie tego sportu. Przewróciłam swoje życie do góry nogami, a moim życiowym celem stało się zarażanie innych tą pasją. Dzisiaj jestem instruktorką kitesurfingu, ale przede wszystkim organizuję wyjazdy kitesurfingowe dla kobiet. Bardzo chcę, żeby dziewczyny uwierzyły, że mogą zostać kitesurferkami, jeżeli tylko chcą, bo to sport, w którym nie ma znaczenia płeć, wiek, a technika liczy się dużo bardziej niż siła mięśni. Trzeba tylko zacząć. To co, przekonani? Jeśli tak, zapraszam Was na drugi sezon naszego kursu kitesurfingu dla zupełnie początkujących. Starty na desce to bardzo wyczekiwany moment nauki, ale też niesamowicie frustrujący, bo najprawdopodobniej wyobrażamy sobie, że staniemy na desce, pomkniemy po wodzie, a w rzeczywistości albo nie możemy na tej desce stanąć, albo gdy stajemy, to lecimy do przodu i z pluskiem lądujemy w wodzie. Dziś zajmiemy się błędami najczęściej popełnianymi przy startach i porozmawiamy o tym, jak można je wyeliminować. No to zaczynamy. Najpierw zastanówmy się, jak wygląda sytuacja. Czy być może jest tak, że startujesz, ale po chwili znowu siadasz w wodzie? Jeśli tak, to przyczyn może być kilka. 1. Za słaby ruch latawcem. Być może zbyt delikatnie ruszasz latawcem i nie generuje on wystarczająco dużo mocy, żeby podnieść cię z wody. 2. Powrót do zenitu. Możliwe też, że pierwszy ruch latawcem robisz prawidłowo, ale po nim robisz za dużą kontrę i latawiec zamiast zostać na 45 stopniach, wraca do zenitu. 3. Deska ustawiona pod wiatr. Jeśli dynamicznie machasz latawcem, a mimo wszystko nie możesz wystartować, prawdopodobnie masz źle ustawioną deskę. W momencie startu deska powinna być skierowana lekko z wiatrem. Jeżeli ułożysz ją pod wiatr, deska będzie hamować i w efekcie nie wystartujesz. 4. Kucanie i zaciąganie baru. Na początku ze strachu robi to prawie każdy. Zgięte łokcie, pozycja w kucki i maksymalnie zaciągnięty bar. Jak to poprawić? Steruj latawcem, a nie uwieszaj się na barze. Stań na desce, wyprostuj biodra, a właściwie wypchnij je do przodu. I wyprostuj łokcie, lekko odsuwając bar od siebie. Omówiliśmy sytuacje skutkujące tym, że nie można stanąć na desce. Ale może być też odwrotnie. Stajesz na desce, przepływasz parę metrów, ale potem wyrywa cię z deski i upadasz twarzą do wody. Przeanalizujmy, dlaczego tak może się zdarzyć. Być może za mocno machasz latawcem i nie jesteś nad nim w stanie zapanować. Pamiętaj, że przy silnym wietrze wystarczy delikatny ruch latawcem, żeby popłynąć. 2. Brak kontry. W momencie startu musisz dynamicznie machnąć latawcem w kierunku, w którym chcesz płynąć, ale zaraz potem zrobić kontrę, czyli ruch w przeciwnym kierunku, tak żeby zatrzymać latawiec na 45 stopniach. Jeśli tego nie zrobisz, latawiec poleci do wody, a ty za nim.
3. Prostowanie nogi. Być może po starcie lecisz do przodu na Supermana. Przyczyną tego jest to, że nie utrzymujesz ciężaru ciała na tylnej nodze, czyli zwyczajnie ją prostujesz. Pamiętaj, żeby w momencie startu przenieść ciężar ciała na tylną nogę. No i ostatnia rada. Nie przejmuj się, nie zniechęcaj, jeżeli początkowo starty Ci nie wychodzą. To etap nauki, który wymaga czasu i cierpliwości, ale potem daje mnóstwo satysfakcji i radości z pływania. Nie obiecuję więc, że będzie łatwo, ale że będzie warto. Trzymam kciuki za Twój progres, zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału, no i do zobaczenia na YouTubie i na wodzie.